Lecimy dalej z maratonikiem. Kolejny odcineczek. O 19 wlatuje, tak jak mówiłem. Akuratnie przepraszam, że będę jadł na odcinku, ale jestem głodny. Musicie zrozumieć. Wstałem rano. Mama mi hot dożka kupiła i sobie wcinamy. Ała, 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 ała. O kurde, zginę zaraz. A nie chciałbym zginąć. Także szybko, szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Tylko jeden hit. Jeden hit i już nie żyję, nie? A ja chcę żyć. Bo ogólnie, bo trochę pograłem poza odcinkami. I kurde, chcę sobie tutaj znaleźć endermany i sobie nie znalazłem, a mnie bili, bili, bili. Ała, znowu mnie biją. Mama tam wlazła do pokoju, au. Nie, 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 nie na szkielety. Co ty, Paweł, myślałeś, że co? Szybko uciekamy. Uciekamy do domu, bo nas zjedzą. Tak jak ja tego hot doga. Tutaj, jak widać, hacjenta Pawła ogólnie. To jeszcze nie jest ta moja taka prawdziwa, to jest, nie jest ta moja prawdziwa hacjenta. Dopiero później będzie hacjenta inna, ale to dopiero później. Przepraszam, musiałem się napić. Wiecie, jak to jest. Możemy sobie poenchantować książki, bo mam lapis i mam expa. Tak, myślę, że sobie poenchantujemy książeczki. Tutaj nie. 2, 3, trzy, mam 2, potrzebuję 4 ogólnie, nie? Gdzie ja mam? Aha.
Ja miałem tutaj te lapis. Ogólnie przepraszam, że się tak w tym odcinku nie będę, znaczy teraz się nie będę tak dużo odzywał. Bo mnie tak boli gardło już, nie, że to jest nie do wytrzymania ogólnie, nie? A wiecie, o co chodzi? I mówię, mnie tak boli gardło. Tu ogólnie 4 diaksy, tylko nie wiem, gdzie mam ogólnie lapis, wiecie? A wy wiecie, gdzie ja mam lapis? Przecież ostatnio, kurde, tutaj miałem lapis i to dużo. Czy mi się pomyliło i tu wsadziłem? Nie. Tutaj też nie. No to w takim razie trzeba szukać lapisu. Tutaj też nie mam. Wiem, gdzie mam. Tu mam. Nie, nie tu. Tu. A, widziałeś? Bo teraz ostatnio szybko ten. Wszystko przyszokuj. Kurde, nie umiem się wysłowić. Powera dwójka mogę mieć, dobra. Unbreaking Power dwójka. A wiecie, czy jest Power czwórka? Chyba nie mam. Protection i Protection dwójka bym wziął, wiecie? Bym miał na zbrojkę, bym sobie połączył. Piercing 1 i Loyalty 1. Loyalty, dobra. Bana of the... I bany, dobra. Weźmiemy sobie to, zobaczymy, co to jest w ogóle. O, Loyalty 1. Protection 1 i Protection 2. Dobra, Protection 2 lecimy. I Power 1, dobra. I jeszcze ostatnia książka. Unbreaking, Deep Strider i Power 3, Deep Strider 1 i Unbreaking 1. Dobra. Unbreaking 1 bym sobie wziął, wiecie na co? O, tak, wziąłbym sobie. Wziąłbym sobie, patrzcie, co ja teraz robię. I wziął do kawadełka i jeb. I teraz pyk. I to było to. I pyk. I pyk. I mamy Unbreaking jedynkę. I teraz tak, czy to możemy? Nie. Czy to możemy? Też nie. Czy to możemy? Też nie. Czy to możemy? Też nie. A to możemy? Też nie, dobra. A to też nie, dobra. To też nie, dobra. I to też nie, dobra. Teraz tak, Protection, wow, Protection 2, Feather Falling 2 i Power 2. No.
Dobra książka. Ale na zbrojkę dobra książka, wiecie czemu? No bo bardzo dobra na zbrojkę ogólnie. Bardzo dobrze wiecie czemu. To jest Fortunka 1 ogólnie, tutaj jest Efficiency 1. Tu już byśmy mieli Efficiency 4. O kurde.
Tylko 5 miejsc w furze, muszę kupić lepsze. Dawaj 6 G klasy albo.
Zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę. Tutaj wiecie, dzwoni do mnie, wiecie, o co chodzi ogólnie, no. Czy to jest Power 1? Dobra. Power 1, wiecie, z czym byśmy sobie połączyli? Power 1 byśmy sobie połączyli z łukiem. Z łukiem byśmy sobie Power 1 połączyli. I byśmy mieli Power 3. O tak. Nie można? Czemu? Do Powera dwójkę sobie? Kurde, o. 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 I tu uuu, hu, hu. Bane of ten to jest na ten, na zbrojkę dobre wszystko. A czemu? Protection, Feather Falling i Power 2. Mhm. Nie idź. Bo ja zaraz wychodzę.
No dziś dopiero 13.
Paulina po mnie przychodzi.
No to o 14.
Teraz.
No ja muszę wyjść.
Teraz po mnie przychodzi.
No kiedy? No ja muszę wyjść.
Teraz. Zaraz po mnie przychodzi.
No to ja zdążę przyjść.
Ogólnie dużo książek mamy. Ale to byśmy sobie połączyli, tylko nie mam expa, wiecie? Byśmy sobie połączyli z tym, z łukiem.
Tylko 5 miejsc w furze, muszę kupić lepsze. Dawaj 6 G klasy albo Bentley. Bentley. Wow. Nie mam czasu.
Daj mi 11 minut. Dobra. Także ziomeczki, z powodu problemów technicznych kończymy odcineczek. Dzisiaj taki króciutki. Także na razie and yo.